Czy wiesz, że od 1 grudnia 2021 roku sprawy upadłościowe prowadzone są tylko w formie elektronicznej i tylko w Krajowym Rejestrze Zadłużonych? Jeżeli śledzisz mój kanał, to na pewno Cię nie zaskoczyłem. Natomiast nie jest to wiedza powszechna. Obecnie wciąż wniosek o ogłoszenie upadłości można złożyć w formie papierowej, na takim właśnie formularzu jak ten. Oczywiście można to też zrobić w formie elektronicznej, natomiast wiele osób zaczyna od formy papierowej, składa wniosek o ogłoszenie upadłości w formie papierowej, nie wiedząc nawet o istnieniu Krajowego Rejestru Zadłużonych. Wszystko zmienia się po ogłoszeniu upadłości, kiedy okazuje się, że nie ma wyłączenia, nie ma zwolnienia, nie ma obejścia i każdy upadły musi korzystać z Krajowego Rejestru Zadłużonych, nawet w sytuacji, gdy nie ma internetu lub nie potrafi lub ma trudności z posługiwaniem się internetem. Pierwszym krokiem jest wtedy utworzenie konta i zalogowanie do systemu. Pokazywałem to w jednym z wcześniejszych materiałów, do którego link wyświetla się właśnie w prawym górnym rogu ekranu. Kiedy po raz pierwszy zalogujesz się na Twoje konto w Krajowym Rejestrze Zadłużonych, spotka Cię zaskoczenie. Twoja sprawa nie będzie widoczna na liście postępowań. Jak to jest możliwe, skoro właśnie została ogłoszona Twoja upadłość? Diabeł tkwi w szczegółach, w szczegółach postępowania. Zobacz. Jeżeli złożysz wniosek o ogłoszenie upadłości w formie papierowej i dopiero później utworzysz konto w Krajowym Rejestrze Zadłużonych, to Twoja sprawa upadłościowa nie będzie powiązana z Twoim kontem. Dlatego nie zobaczysz jej na liście postępowań. To bardzo częsta sytuacja, którą można w łatwy sposób rozwiązać. Żeby Twoja sprawa upadłościowa pojawiła się na Twojej liście postępowań, na Twoim koncie w Krajowym Rejestrze Zadłużonych, to Twoje konto musi zostać powiązane z Twoją sprawą. Żeby to zrobić, po drugiej stronie systemu, w szczegółach postępowania, które przed chwilą pokazywałem, syndyk musi wpisać Twój identyfikator konta. Twój identyfikator konta możesz sprawdzić, klikając w Twoje imię i nazwisko w prawym górnym rogu ekranu. Przekaż ten numer Twojemu syndykowi i korzystaj z dostępu do akt postępowania. Brak wiedzy o tym, co się dzieje w Twoim postępowaniu, może być dla Ciebie niekorzystny. Unikniesz tej sytuacji, jeżeli najpierw utworzysz konto w Krajowym Rejestrze Zadłużonych, a dopiero później, w drugim kroku, z tego konta wyślesz Twój wniosek o ogłoszenie upadłości. Wtedy już od samego początku uzyskasz dostęp do akt postępowania i kontrolę nad tym, co się dzieje na każdym etapie sprawy. Na koniec jeszcze jedna uwaga. Jeżeli prowadzenie Twojej sprawy upadłościowej powierzasz profesjonaliście, który w Twoim imieniu złoży wniosek o ogłoszenie upadłości i poprowadzi dalej sprawę, to teoretycznie możesz nie interesować się Krajowym Rejestrem Zadłużonych. Teoretycznie. Niedawno miałem sytuację, gdzie prawnik jednej z upadłych, dla której jestem syndykiem, niestety zmarł. W jednym momencie ta osoba, ta upadła, straciła i pełnomocnika, i kontakt z własną sprawą upadłościową. Stało się tak dlatego, że nie miała swojego konta w Krajowym Rejestrze Zadłużonych. Dbaj o siebie i o swoje sprawy, swoje interesy. Jeżeli zamierzasz ogłosić upadłość, to nie ignoruj Krajowego Rejestru Zadłużonych, załóż w nim konto, nawet jeżeli prowadzenie Twojej sprawy powierzasz profesjonaliście. Dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka z serii Krajowy Rejestr Zadłużonych według syndyka. Ja nazywam się Szymon Stasiński i jestem prawnikiem od niewypłacalności. Będzie mi miło, jeżeli polubisz lub udostępnisz ten materiał. Jeżeli chcesz, to zostaw komentarz, a będzie on inspiracją do stworzenia kolejnego materiału. Dziękuję i do zobaczenia.